Dlaczego nie podoba nam się nasz głos na nagraniach? Czy naprawdę tak brzmimy? Czy tak nas słyszą inni? Wiele osób przynajmniej raz w życiu po usłyszeniu nagrania ze swoim głosem pomyślało: to ja tak brzmię? Czemu tak dziwnie i tak wyżej niż mi się wydaje? I tutaj dobra i zła wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że wszyscy poza tobą słyszą twój głos taki mniej więcej, jaki jest na tych nagraniach. Dobra wiadomość jest taka, że tylko tobie wydaje się on dziwny i nie twój. Skąd ta różnica? Jest to kwestia tego, jakimi drogami głos dociera do naszych uszu. Mówiąc w uproszczeniu, gdy słyszymy nagranie lub kogoś mówiącego, dźwięk dociera przez powietrze do naszych uszu. Natomiast gdy sami mówimy, swój głos słyszymy nie tylko przez powietrze, ale także przez tak zwane przewodnictwo kostne, czyli przez między innymi naszą czaszkę i tkanki miękkie. Przez to nasz głos wydaje się niższy, bardziej rezonujący i ładniejszy od tego z nagrań. Dlaczego nie podoba nam się nasz głos z nagrania? Neurobiolog Mark Pell z Uniwersytetu w Kanadzie tłumaczy. Porównujemy wtedy wyobrażenie własnego głosu do tego, jak wydaje nam się, że inni ludzie nas muszą oceniać społecznie. To może prowadzić do niezadowolenia, ponieważ dla wielu osób wrażenie wywołane swoim głosem nie odpowiada temu, jakie cechy chcieliby zaprezentować światu. Głos to ważny element naszej tożsamości. Kiedy słyszymy swój na nagraniu i wydaje nam się inny niż ten, do którego przywykliśmy, czujemy rozdźwięk. Zdajemy sobie sprawę, że inni ludzie słyszą coś innego niż nam się wydaje. Nasz głos możemy polubić, na przykład poprzez częste nagrywanie się i osłuchiwanie się z naszym nagranym głosem, a poprzez ćwiczenia na przykład oddechu, dykcji i intonacji możemy mieć wpływ na to, jaki dźwięk dajemy naszym odbiorcom. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zostaw serducho i komentarz, a ja wrócę do Ciebie z kolejnymi ciekawostkami.